Cześć, mam na imię Sabina, to jest kolejna astrologiczna opowieść Gwiazdy, Sny, Wizje. Jesteśmy tuż po zaćmieniu, ciągle jeszcze w takiej żywej, zaćmieniowej energii. Mam nadzieję, że ten sezon zaćmień zainicjował w Was takie głębsze poziomy uzdrowienia Waszego osobistego życia. Sezon zaćmień ma to do siebie, że potrafi mocno oczyścić nasze życiowe ścieżki, więc mam nadzieję, że macie teraz dzięki temu w sobie więcej miejsca i przestrzeni na nowe. Energetycznie ciągle jeszcze jesteśmy w sezonie zaćmień, tak mniej więcej do około dwóch tygodni po zaćmieniu ciągle jeszcze jesteśmy w procesie integracji wewnętrznej i rekalibrujemy się na nowo, rekalibrujemy się energetycznie, psychologicznie, duchowo, więc bądźcie dla siebie dobre i łagodne w tym sezonie, dbajcie o siebie. A ja dziś mam kolejny inspirujący temat, który mam nadzieję poruszy Was i zainspiruje do bardziej świadomego życia i do takiej świadomej kokreacji z wszechświatem. W tym dzisiejszym odcinku, w dzisiejszej opowieści dowiesz się, jak możesz wykorzystać najbliższe tygodnie, aby osiągnąć to, czego pragniesz. Dlatego, że w poniedziałek, wczoraj, dwudziestego drugiego października o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt cztery Mars wszedł do Skorpiona i pozostanie w Skorpionie przez najbliższych sześć tygodni. I w dzisiejszej opowieści chciałam Ci podpowiedzieć, jak możesz świadomie wykorzystać energię tego tranzytu i na czym polega jego piękna, alchemiczna moc. I zanim przejdę do sedna, to chciałam Wam tylko szybko przypomnieć, że już za niecały miesiąc, osiemnastego października, rusza kolejna edycja kursu Astrologii Głębi Boski Człowiek, na której przez trzy miesiące będziemy uczyć się interpretacji kosmogramu urodzeniowego. Ale zanim przejdę do sedna, to chciałam Wam tylko szybko przypomnieć, że już za niecały miesiąc, osiemnastego października, rusza kolejna edycja kursu Astrologii Głębi, na której przez trzy miesiące wspólnie będziemy się uczyć interpretacji kosmogramu urodzeniowego, więc jeśli od lat fascynujesz się astrologią i w głębi serca pragniesz głęboko zanurzyć się w świecie astrologii, to tej jesieni <laughs> możesz spełnić to marzenie.
Zapewniam Cię, że jeśli zaangażujesz się w ten proces, to w ciągu trzech miesięcy jesteś w stanie nauczyć się pięknego, jasnego i klarownego odczytywania interpretacji kosmogramu. Jest to kurs, jaki sama chciałabym mieć dziesięć lat temu, kiedy zaczynałam profesjonalnie studiować astrologię, dlatego że zaoszczędziłby mi bardzo dużo czasu i bardzo dużo niepotrzebnego zamieszania. Przez pierwsze lata studiowałam astrologię i byłam nią dosyć rozczarowana i zawiedziona, dlatego że w dużej mierze ta astrologia wydawała mi się taka sucha i pozbawiona wyobraźni i życia. I cały czas czułam, że jest coś więcej, dlatego wiele, wiele lat spędziłam na poszukiwaniu swojej astrologicznej ścieżki. Długo nie mogłam znaleźć takich nauk ani nauczyciela, które naprawdę by do mnie przemówiły, ale pamiętam ten dzień, kiedy moja astrologiczna ścieżka zmieniła się na zawsze i pamiętam ten moment aha, pamiętam, jak rozpaliło się to światło w mojej duszy i w moim umyśle i astrologia nagle przestała być takim zbiorem suchych koncepcji pozbawionych życia, a stała się żywa, pulsująca, wibrowała wokół mnie i nabrała nareszcie tej niezwykłej głębi. Dlatego też chciałam Cię zaprosić na kurs astrologii głębi, dlatego że astrologia, gdy jest praktykowana świadomie, staje się niezwykłym narzędziem przebudzenia i uzdrowienia naszej duszy. Więc jeśli pragniesz takiej głębi przekazu, to pod tym filmikiem znajduje się link do wszystkich szczegółów dotyczących kursu i to jest moja pierwsza wiadomość. Natomiast druga jest taka, że jeśli nie jesteś pewna i ciągle zastanawiasz się, czy ten kurs jest dla Ciebie właściwy, to wszystkie osoby, które są zainteresowane kursem, ale nie są pewne, czy dołączyć do nas, zapraszam na darmowe spotkanie, darmowy webinar, który odbędzie się czwartego października, to jest sobota, o godzinie dziesiątej rano, potrwa około dwie trzy godziny i będzie to darmowy wstęp do astrologii głębi. Na tym webinarze dowiesz się, czym jest astrologia, czym jest astrologia głębi, czym, jak patrzeć na kosmogram, na znaki, na planety takim głębokim, transformującym okiem alchemika. Na tym webinarze chętnie też odpowiem na wszystkie Twoje pytania, a dla uczestniczek webinaru mam także wyjątkową ofertę, specjalną promocyjną cenę na udział w kursie Astrologii Głębi. Dlatego też pod tym filmikiem umieszczam link do bezpośredniego zapisu na darmowy webinar, który odbędzie się czwartego października. Dołącz do nas, naprawdę będzie soczyście, będzie dużo fajnych treści i być może jest to coś, czego właśnie potrzebujesz, aby zdecydować się i dołączyć do nas, do tej głębokiej, pełnej miłości, trzymiesięcznej astrologicznej podróży, która startuje już osiemnastego października. W międzyczasie możesz również zapoznać się z rekomendacjami uczestniczek poprzednich edycji kursu. Jeśli chciałabyś dowiedzieć się, co mówią o tym kursie i czy polecają uczestnictwo, na dole jest link do rekomendacji. A wracając do Marsa, który dwudziestego drugiego października wkroczył do Skorpiona i pozostanie w nim przez sześć najbliższych tygodni do czwartego listopada tego roku. Co ten tranzyt dla Ciebie oznacza, jak możesz kreatywnie wykorzystać jego energię, aby osiągnąć to, czego pragniesz. W tej opowieści chciałam się dlatego właśnie bliżej przyjrzeć energii Marsa. Ostatni raz Mars był w Skorpionie w październiku, listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli dokładnie dwa lata temu. Następnym razem będzie tutaj w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, dlatego że pełen cykl Marsa trwa około dwudziestu sześciu miesięcy, więc zazwyczaj w ciągu około dwóch lat doświadczamy pełnej podróży Marsa wokół Słońca, czyli takiego pełnego cyklu podróży bohatera. Ten rok rozpoczęliśmy Marsem w Lwie, a skończymy Marsem w Koziorożcu, czyli jak widać w ciągu roku Mars pokonuje mniej więcej połowę zodiaku. Tak jak mówię, jego cykl trwa około dwudziestu sześciu miesięcy, więc co jakiś czas mamy szansę właśnie pracować z Marsem w Skorpionie, mniej więcej co dwa lata. A dlaczego mówię dzisiaj o Marsie w Skorpionie? Mówię o Marsie w Skorpionie dlatego, że Mars jest tradycyjnym władcą Skorpiona i Mars w Skorpionie czuje się jak w domu. Mars w Skorpionie ma naprawdę wszystkie zasoby i narzędzia, jakie są mu potrzebne do tego, aby mógł osiągnąć to, co chce osiągnąć. Jest to bardzo efektywny Mars, który nie odpuszcza, jeśli czegoś pragnie, jeśli czegoś naprawdę chce. Mars w Skorpionie potrafi bardzo świadomie pracować z energią i potrafi ukierunkować swoje pragnienia. Ma wielką alchemiczną siłę, która potrafi przekształcać jego pożądanie w konstruktywne działanie. I dlatego chciałabym, abyś dzisiaj trochę więcej dowiedziała się na temat tego, jak działa energia Marsa w Skorpionie i dzięki temu też mogła bardziej świadomie wykorzystać najbliższe tygodnie tego tranzytu.
Jak działa Mars? Mars oczywiście działa na, zarówno na poziomie fizycznym, jak i psychicznym, jak i duchowym człowieka. Ale tak, jeśli chodzi o podstawy, to Mars reprezentuje naszą moc, naszą pasję i takie nasze pragnienie osobistej mocy i woli działania. Takie pozytywne przejawy energii Marsa obejmują właśnie naszą zdolność do działania, naszą odwagę i pierwotna siła Marsa jest bardzo stymulująca, bardzo energiczna. Mars ma w sobie duże pokłady pewności siebie i używa swojej siły, aby osiągnąć swoje cele. Kolokwialnie mówiąc, dobry, silny Mars daje człowiekowi powera w życiu. Jest to nasz taki generator, to jest duch walki i potrzebujemy właśnie tego ducha walki, jeśli chcemy odnieść w życiu sukces, a Mars daje nam dużo siły i dużo odwagi do stawienia czoła wyzwaniom życia, daje nam także wytrzymałość do przetrwania różnych stresujących sytuacji. I Mars w związku z tym no, jest taką naszą planetą mocy, więc jeśli chcemy więcej mocy, więcej inicjatyw, więcej odwagi w życiu, to, to chcemy popracować z Marsem. To warto popracować sobie z Marsem. I oczywiście jest tak, że energia Marsa może być wyrażona w naszej pasji, w naszych inicjatywach i w naszych działaniach, może też wyrażać się w konfliktach i walce, bo jest to albo nasza siła twórcza, albo destrukcyjna. No ale czym jest nasze życie, jak właśnie nie taką podróżą i procesem alchemicznym, podczas którego pracujemy nad wszystkimi aspektami tych archetypowych sił w nas, nad, pracujemy z ich światłem i z ich ciemnością, właśnie po to, aby nauczyć się wyrażać je w taki zdrowy sposób, aby nauczyć się ich świetlistej ekspresji, bo dzięki temu my sami ewoluujemy i zmierzamy w kierunku wyzwolenia. Więc tak naprawdę na co dzień w astrologii śledzimy tranzyty Marsa po to, aby śledzić naszą aktywność i sprawdzić, gdzie nasza taka ognista energia buszuje, co ona robi i jak i w jakim obszarze życia możemy ją najlepiej wykorzystać. Dlatego koniecznie sprawdź, w którym domu Twojego kosmogramu będzie przebywał Mars w Skorpionie przez najbliższych sześć tygodni, bo naprawdę warto wykorzystać jego alchemiczną moc.
To Mars właśnie pokazuje nam i tranzyt Marsa pokazuje nam, w której dziedzinie życia mamy zdecydowanie działać. I dzięki Marsowi w Skorpionie możemy lepiej wiedzieć dokładnie, czego chcemy i jak to zdobyć, dlatego że Mars w Skorpionie ma naprawdę silną wolę i w sposób nieustraszony realizuje swoje cele i pragnienia. Do tego ma wielką determinację i lubi czuć swoją moc, lubi też doświadczać głębokiej intensywności. I Mars w Skorpionie daje nam taki niewyczerpany w pewnym sensie, bardzo wysoki poziom energii, duże zdecydowanie. Dlatego warto wykorzystać ten tranzyt tak świadomie, bo Mars w Skorpionie daje Ci teraz energię, aby dużo osiągnąć i wiele spraw popchnąć naprzód. To jest taki tranzyt, który daje nam natchnienie i który daje nam odwagę do tego, aby zanurzyć się głęboko i dotrzeć do źródeł własnej mocy i dzięki temu w tym czasie naprawdę dużo osiągnąć. Mars w Skorpionie w ogóle jest takim nauczycielem, yy, uczy nas, jak świadomie kierować swoją energią, jak transformować swoją energię, aby skutecznie osiągać i realizować swoje pragnienia. Jest to energia działania, energia inicjatywy, która napędzana jest takimi silnymi pragnieniami i która nie boi się trudnych wyzwań, dlatego że Mars w Skorpionie nigdy nie odpuszcza. Jego obsesja, jego <laughs> intensywność naprawdę pozwalają mu doprowadzić rzeczy do końca i trzymać się tego, co zaczął. To jest energia długodystansowca, która potrafi kierować i osiągać swoje pragnienia. Dlatego też podczas najbliższych sześciu tygodni tego tranzytu mamy dostęp do sporej alchemicznej siły, która potrafi przekształcać pożądanie w działanie i która nie unika właśnie pożądania czy nie unika pragnień, ale wręcz właśnie wykorzystuje siłę pragnień do tego, aby napędzać nasz wzrost i osiągać życiowe cele. Ja osobiście bardzo lubię, kiedy Mars jest właśnie albo w Baranie, albo w Skorpionie, albo w Koziorożcu, bo mam wrażenie, że potrafię wtedy naprawdę najbardziej celowo i najbardziej konstruktywnie wykorzystać jego energię. Mars W Baranie jest dużo bardziej impulsywny, reakcy-, reaktywny i jednak zdecydowanie bardziej krótkodystansowy. Natomiast tutaj w Skorpionie Mars jest strategiczny, jego działania, jego energia są rozłożone tak, aby osiągnąć długoterminowy cel. <laughs> Jak wiecie, Mars w Skorpionie nie boi się ani mroku, ani ciemności, ani swojego cienia, ani prawdy. Nie boi się też silnych emocji. Potrafi być właśnie radykalnie szczery wobec siebie, wobec innych. Mars w Skorpionie wie, w co gra, <laughs> ma zdecydowany plan działania, jest bardzo skupiony na tym, co chce osiągnąć i potrafi to osiągnąć, nawet jeśli właśnie wykorzystuje do tego jakieś takie skryte, bardziej tajemnicze techniki czy narzędzia. Jest to, jest to taka siła, jakby Mars w Skorpionie pomaga nam zgromadzić naszą moc i dzięki tej energii też mamy jakby taką silniejszą energetyczną obecność. Ten tranzyt to jest taki Mars w swojej pełnej mobilizacji, w pełnym rynsztunku, gotowy do walki, gotowy do podboju świata i nie zawaha się użyć swojej mocy. No więc jak widzicie, Mars w Skorpionie jest bardzo silnym zawodnikiem. To jest wojownik, który nie cofnie się przed niczym i czasami rzeczywiście może to oznaczać taką pokusę nadużywania swojej pozycji i skrytej manipulacji innymi, żeby osiągnąć własne cele i własne korzyści. No to jest dosyć mroczna i ciemna strona tej energii, ale jeśli, <laughs> ale jest, jeśli jesteśmy świetlistymi istotami i jeśli uda nam się uniknąć tych pokus, to w tej czystej postaci Mars w Skorpionie daje nam po prostu energię, aby wiele spraw popchnąć naprzód, aby się nie poddawać, aby iść naprzód. Skorzystaj więc z tego tranzytu, który dodaje nam w najbliższych tygodniach wytrzymałości, dlatego że Mars w Skorpionie też jest takim, takim naszą, naszą duchową siłą, która potrafi odkryć w nas głębokie zasoby i potrafi odblokować naszą energię, która, energię, która napędza nasze życie. Piękna i świadoma ekspresja Marsa w Skorpionie jest bardzo celowa, bardzo strategiczna, bardzo oddana, bardzo skupiona na tym, co robi. Jest też bardzo intuicyjna, bardzo parapsychiczna, bardzo magnetyczna i potrafi wytworzyć w naszym życiu taką alchemię, która jeśli w ogóle doładowana jest właśnie takimi, wiecie, jasnymi, pozytywnymi intencjami i emocjami, no to potrafi transformować naszą energię i transformować nasze pragnienia w takie czyste, intencjonalne, strategiczne, celowe działanie. Dlatego przez najbliższe sześć tygodni Mars w Skorpionie to jest Twoja wielka siła i piękno tego tranzytu może zostać przekształcone w przenikliwą, charyzmatyczną, <laughs> tajemniczą moc i ta moc może być użyta dla Twojego najwyższego dobra. Dlatego też w ciągu najbliższych miesięcy bądź świadoma swojej mocy i korzystaj z niej intencjonalnie i świadomie. W ciągu najbliższych sześciu tygodni Mars spotka się z kilkoma planetami, będzie miał kilka ciekawych aspektów. Pierwszym aspektem jest kwadratura Marsa z Plutonem i to jest niedługo po jego wejściu do Skorpiona. No jest to energia, która, która z jednej strony ze względu na aspekt kwadratury może być jakimś doświadczeniem przeszkody, konfliktu, jakiejś wewnętrznej walki, ale z drugiej strony jest to też ten nacisk, to zderzenie ma pobudzić nas do kreatywnego wykorzystania właśnie tej energii, a Mars z Plutonem to jest naprawdę bardzo wysoki poziom energetyczny, który pozwala nam mocniej, głębiej zaangażować się w nasze czyny, w nasze działanie i daje nam też taką siłę momentami do ogromnego wysiłku i ogromnego zaangażowania, jeśli jesteśmy, jeśli chcemy odnieść sukces w jakiejś, w jakimś konkretnym działaniu. Pluton w ogóle jest taką wyższą oktawą Marsa, dlatego też te dwie siły skumulowane razem dają nam dosyć skoncentrowaną energię, która pomaga nam się skoncentrować na naszych celach i może czasami prowadzić do takiego chwilowego wręcz wyczerpania fizycznego, ale to nie powinno nas zniechęcać, dlatego że Mars w połączeniu z Plutonem daje nam też duże siły regeneracyjne i w związku z tym intensywny wysiłek czy taka wielka determinacja, które zwykle towarzyszą temu tranzytowi, no nie są w stanie nam zaszkodzić. I miejmy nadzieję, że będzie to niezwykle wzmacniający też dla Marsa aspekt. Oczywiście w, w momencie tego, tego tranzytu trzeba bardziej uważać na jakieś takie wybuchy gniewu czy złości i szukać takiego świadomego ujścia dla tej energii, dlatego że skumulowany Mars z Plutonem może również mieć tendencję do wybuchów gniewu i może mieć może być narażony właśnie na jakieś takie gwałtowne wyładowania tej energii. Stąd, stąd potrzeba takiego pozytywnego ukierunkowania tej energii. I po tej początkowej kwadraturze Marsa z Plutonem przez dłuższy czas Mars będzie sobie wędrował przez Skorpiona, nie aspektując w zasadzie zbyt wiele planet. Dopiero około dwudziestego października Merkury spotka się z Marsem w Skorpionie i może to być moment taki, w którym właśnie nasz umysł stanie się ostry jak brzytwa. Może to być też taki moment właśnie dzięki temu bardzo przenikliwych wglądów i jakichś szybkich objawień. Merkury w Skorpionie w ogóle ma taką moc i taką percepcję bardzo głęboko <laughs> poszerzoną i pogłębioną, więc spotkanie Merkurego z Marsem może też zaostrzyć lub zaognić jakieś niektóre nasze rozmowy czy naszą komunikację. Ale też to spotkanie może jakby naprawdę głęboko nas czymś zafascynować, zainspirować, obudzić jakiś inny sposób postrzegania czy myślenia o świecie. Może też nam dodać dużo odwagi do tego, aby um, powiedzieć um, to, co tak naprawdę nam w duszy gra, um, bo Mars w Skorpionie dodaje Merkuremu właśnie odwagi do tego, aby zmierzyć się z nagą prawdą. Dodaje też mu jak gdyby dużo energii do tego, aby zakomunikować to, co pragnie zakomunikować. No, ale zdecydowanie najciekawsza będzie końcówka tego tranzytu i pobytu Marsa w Skorpionie, dlatego że pod koniec października, czyli dwudziestego i dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego października, Mars utworzy po kolei trygon z Jowiszem i zaraz potem trygon z Saturnem i jest to niezwykle piękna, inspirująca energia, która może jak gdyby popchnąć nasze życie bardzo do przodu, dlatego że utworzy ona wielki trygon w znakach wodnych i jest to moment, kiedy te puzzle nareszcie mogą ułożyć się w taki bardzo konstruktywny sposób. To jest taki moment, wow, coś się nareszcie super układa i widzimy ten progres w naszym życiu.
Po pierwsze, Mars w trygonie z Jowiszem to jest taki tranzyt, który pozwala Marsowi działać jeszcze efektywniej, podejmować inicjatywy, które, które wymagają dużej pewności siebie, ale też dodaje właśnie Marsowi takiej dużej pogody ducha i pewności siebie. Jest to fajna energia, bo to jest taki moment, kiedy jesteśmy bardziej skłonni do tego, aby właśnie uwierzyć we własny sukces, uwierzyć w siebie, uwierzyć we własne działania i dzięki temu też mamy wtedy większe szanse na osiągnięcie sukcesu i zrealizowanie tego swojego projektu, więc jest to fajna, fajna energia na, na jakieś szczęśliwe zbiegi okoliczności i bycie we właściwym miejscu i we właściwym czasie i korzystanie z jakichś nowych możliwości, które Mars w Skorpionie na pewno strategicznie będzie potrafił wykorzystać, ponieważ zaraz później wejdzie w trygon z Saturnem, a Mars w trygonie z Saturnem ma dużą samodyscyplinę, dużą determinację, żeby właśnie osiągać takie długoterminowe cele i to jest taka energia, która właśnie doda nam na koniec tego tranzytu siły, żeby w końcu to wszystko, co gdzieś tam na tym wolnym ogniu się gotowało, co przez te sześć tygodni przygotowywaliśmy skrycie, żeby to nareszcie urzeczywistnić i właśnie wykorzystać na koniec te zwiększone moce wytrwałości, wytrzymałości i popchnąć um, rzeczy do przodu, ciężko nad czymś popracować, włożyć być może nawet duży wysiłek w zadanie, ale jest to taki tranzyt, który właśnie pozwala nam wykorzystać naszą energię, kontrolować naszą energię, ostrożnie ją wykorzystać, ale też być bardzo właśnie takim pracowitym i wytrwałym. Stąd ta cierpliwość zazwyczaj właśnie i wytrzymałość pozwala nam powoli pracować na rzecz naszych celów i zrobić wszystko, co konieczne, aby to osiągnąć i aby, aby zrealizować jakieś trwałe osiągnięcia. No więc jak widzicie, szykuje nam się fajny tranzyt sześciotygodniowy, który powinien nam pozwolić właśnie zrobić coś konstruktywnego z naszą energią i ruszyć naprzód po zaćmieniach. Pozycja Marsa w konkretnym domu na Twoim kosmogramie wskaże Ci obszar życia, w który <laughs> powinnaś zaangażować swoją energię i tam właśnie kuć to żelazo, póki gorące. Tam możesz najlepiej wykorzystać swoją energię, tam też masz dużą motywację do działania przez najbliższych sześć tygodni.
Mam nadzieję, że ta astrologiczna opowieść pozwoli Ci się bardziej świadomie zsynchronizować z wszechświatem, zsynchronizować Twoją energię z energią kosmosu i dzięki temu będziesz mogła bardziej świadomie i bardziej kreatywnie skorzystać z tych możliwości, jakie przynosi tranzytujący Mars w Skorpionie. Poczuj, jak ta energia Cię prowadzi, poczuj, dokąd Cię prowadzi i ruszaj naprzód. A gdybyś chciała zbadać bardziej szczegółowo właśnie taki swój astrologiczny krajobraz końcówki dwudziestego piątego roku i całego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, jeśli chciałabyś poruszać się z jasnością, pewnością siebie przez nadchodzące miesiące, a nawet lata, to jestem tutaj dla Ciebie. Zapraszam Cię na indywidualną sesję, na której możemy zbadać Twoją kosmiczną prognozę pogody na nadchodzące miesiące i lata. dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jak i dwa tysiące dwudziesty szósty to są, to są niezwykłe lata dla ewolucji naszej duszy, przyspieszonej ewolucji naszej duszy, dlatego też warto skupić się w tym czasie na swoim rozwoju i bardzo świadomie zaangażować się w te transformacyjne energie, które właśnie w tym czasie <laughs> oddziaływują na planetę Ziemię i na nasze życie. Mam nadzieję, że ten silny Mars w Skorpionie pomoże Ci osiągnąć życiowy postęp i ruszyć naprzód. A na dzisiaj to już chyba wszystko. Jeszcze raz przypominam, bardzo serdecznie zapraszam wszystkie osoby zainteresowane studiowaniem astrologii na darmowy webinar Wstęp do astrologii głębi. To spotkanie na żywo odbędzie się w sobotę czwartego października, także zaznacz sobie ten <laughs> termin w kalendarzu i dołącz do nas. Bardzo chętnie Cię poznam i odpowiem na wszystkie Twoje pytania. A na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia wkrótce. Dbajcie o siebie tymczasem.